Witam wszystkich bardzo serdecznie. Chciałbym Wam dzisiaj pokazać super ćwiczenie na plecy. Zobaczcie, mamy rączkę w ciągu górnym. Jeżeli jest lewa ręka, to noga nie jest prawa, tylko lewa. Po to, żeby nie było za dużej rotacji tułowiem, tylko tułów mocno wyciągam, bez żadnego kręcenia tułowiem. Mocne wyciągnięcie, spięcie. Coś takiego byśmy robili na hamerze, ale my tutaj takiego hamera nie mamy z oparciem, gdzie rączki są tam z przodu. Wtedy bardzo fajnie opieramy się, stamtąd ciągniemy. To jest podobnie. Spróbujcie, rewelacyjnie wchodzi. Powtórzeń z szesnaście, dwanaście, ewentualnie z dziesięć, ale tutaj jest jednorącz, ciężar nie za duży, więc lepiej zrobić tak szesnaście, dwanaście. Widzieliście to? Poprawiłem się przy pierwszym powtórzeniu, a teraz nie będę się poprawiał. Zobaczcie, nie staję tutaj, żeby nie szło po skosie, tylko żeby taśma czy tam linka szła prosto na dół. Czyli ja wtedy jestem z boku, zobaczcie. Jak jestem z boku, to prosto idzie na dół. Teraz czas na was, ale wjechało, mówię wam. Super ćwiczenie.